O, witamy Państwa wraz ze mną na stanowisku komentatorskim Włodzimierz Szaranowicz.
Witamy i zapraszamy na mecz. Myślę, że obejrzą go Państwo razem z nami z przyjemnością.
Widać, że w tym meczu zagrają inaczej ustawieni niż zwykle.
Tak, będą grali zdecydowanie bardziej defensywnie.
Carrick. Ależ podanie. Akcja zatrzymana. Nie było gwizdka sędziego, szansa. Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie. Pierwszy gol w trzeciej minucie.
Goal for England in the third minute, number 11, Steven Gerrard.
Był faul i rzut wolny. Widać, że jest załamany no tym niecelnym strzałem. Terry. Gerrard. Mamy centrę. Trafił w poprzeczkę. Piłka nadal na boisku. Dobrze, do przodu. Robbie Keane teraz. Dobre podanie. Czy to wykorzysta? Po tym zagraniu gra będzie wznowiona przez bramkarza. Dean. Oshin. A teraz przy piłce Duff. Podaje z powrotem. No, po tym twardym starciu strata piłki, no i o mało nie skończyło się to kontuzją. Można dyskutować, czy słusznie został odgwizdany spalony. Oshin. No, strzela! Zablokowany strzał. Czy to wykorzysta? I znowu remis, proszę państwa. Spójrzmy, spokojne, przepiękne uderzenie.
Po nim właśnie tego się spodziewaliśmy.
Groźnie, ale zdążyli na czas. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Robbie Keane. Teraz Rio Ferdinand. Ashley Cole. A teraz przy piłce Gerrard. Ograł obrońcę, spójrzmy. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Carrick. Crouch. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Teraz Keane. Przekazał piłkę partnerowi. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Ewidentnie poniosło teraz bramkarza. A teraz Gerrard. Crouch. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Lampard. Przy piłce Rooney. Dobrze, uwolnił się spod opieki. Dośrodkowanie. Dobrze to przechwycił. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Ależ przytomne zagranie obrońców. To było przejęcie kluczowego podania. Jestem zaskoczony. Nie spodziewałem się, że to będzie taki spektakl.
Jest przyjemnie patrzeć na to spotkanie.
Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Crouch. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Carrick. Rooney. No, nie dał się minąć. Dobry odbiór. Podanie. Obrońca wykazał się teraz przytomnością umysłu. Dobrze i przejął. Mamy rzut wolny. Crouch w ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Wyglądało, że upadnie. Brawo! Utrzymał równowagę. Jest obrońca, gdzie być powinien i znakomicie blokuje. Wspaniały odbiór. Mają szansę zaskoczyć rywali. Dobrze zablokował obrońca to dośrodkowanie. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Keane. A teraz Duff. Przechwyt, ale nie opanował. No i Robbie Keane. Terry. Crouch. Teraz Rooney.
Przeszedł go bez problemu.
Uwaga, może być groźnie. Piękny gol! Bramka nie, słupek! Ale w sprytny sposób uderzył tę piłkę, prawda?
Tak, zachował zimną krew, wyczekał do ostatniej sekundy i precyzyjnie umieścił piłkę tam, gdzie chciał, zamiast uderzać siłowo.
Goal for England. In the 39th minute, number 21, Peter Crouch.
No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Rooney. Crouch. Jest zawodnik, piłka w siatce. No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną.
Nie zawahał się ani przez moment. Obrońcy stali jak zamurowani, a on pewnym strzałem pokonał bramkarza.
Goal for England. In the 41st minute, number 21, Peter Crouch.
Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. Dośrodkowanie w pole karne. Oglądaliśmy kolejną bramkę w ich wykonaniu. Wysoko prowadzą. Spójrzmy na powtórkę tej bramki, która nie daje już szans rywalom.
Musiałoby się stać coś niesamowitego, aby mogli zremisować w tym meczu.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna.
Goal for England. In the 43rd minute, number 19, Michael Carrick.
Przy piłce Lampard. Czysty wślizg z boku. To widowisko potrwa kilka minut dłużej. Tak zdecydował arbiter. Spokojne wyjście i pewna interwencja bramkarza.
Ale jeżeli chcą wygrać ten mecz, muszą przestać podawać piłkę do bramkarza.
Ferdinand. A teraz przy piłce Lampard. Powinien dośrodkować. No i udało się odzyskać piłkę.
Ach, za nami pierwsze 45 minut. Zawodnicy udają się do szatni. Co sądzisz, Włodek? Będą bramki w drugiej połowie?
Chyba nie ma takiej możliwości. Obrona wygląda dzisiaj fatalnie. Błędy popełnia non-stop i dlatego przegrywają wysoko.
No, chylę czoła za tę akcję. A teraz Rooney. Zostawił obrońców w tyle. Świetna sytuacja. Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Wayne Rooney teraz. Damien Duff. Rooney. Crouch. Poprzeczka! Strzał, ale prosto w rywala. Terry. Przy piłce Lampard. Ależ tam się przedarł! Przeciwnicy stracili piłkę. Dobry przechwyt na własnej połowie. Pięknie podał. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Ofiarnie teraz interweniował, zablokował ten strzał. Wspaniale przechwycił. I Rio Ferdinand. Teraz Rooney. Będą teraz atakowali całym zespołem.
Słuszna decyzja, tylko że moim zdaniem mocno spóźniona.
Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Dobrze podał. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. Crouch. Gol! Bardzo jednostronne jest to spotkanie.
Mamy powtórkę bramki. Ich przewaga zarysowuje się coraz wyraźniej.
Tym golem chyba pogrzebali już szanse rywali, nawet na remis.
Trzech zawodników zdecydował się zmienić trener. Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz.
Goal for England in the 63rd minute, number 10, Wayne Rooney.
Crouch. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. McGeady. Dobre rozegranie. To nie było dobre zagranie. Stracili piłkę. Może być groźnie. Obronił, ale piłka na boisku. Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał. Ustawiają piłkę w narożniku boiska. Będą dośrodkowywać z rzutu rożnego. Zagrał piłkę głową. Strzela! Udanie zablokowali ten strzał. Znowu mają rzut rożny. Ryzykownie, ale udanie. Rooney, arbiter pozwala grać dalej.
Bardzo dobra decyzja, zgodna z duchem gry.
Gerrard. Niebezpieczny wślizg mogący skończyć się rzutem karnym. Spójrzmy, dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. No prosto w bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia. Wyczuł go bezbłędnie, nie dał się oszukać. Zmniejszyli przewagę rywali o jedną bramkę. Jeszcze przed chwilą się rozgrzewał, a teraz świętuje z kolegami zdobytą bramkę. Imponujące wejście.
Wypuścił tę piłkę z rąk, a napastnik drugiej szansy już nie zmarnował.
Podwójna zmiana.
Substitution in progress. Coming off is number 18, Jack Wilshere.
No i mamy stratę piłki. No świetnie są zgrani. To się nazywa kolektyw.
Dzisiaj przerwanie ich akcji to spory wyczyn.
Dośrodkowanie. Wszyscy już widzieliśmy piłkę w siatce.
Szczególnie, że dziś popisał się przecież tak pięknym uderzeniem.
Carrick. A teraz Gerrard. Walka bark w bark, ale górą obrońca. Skuteczna interwencja obrońcy. Robbie Keane. Nie złapał tej piłki, muszą uważać. Zdążył w ostatniej chwili. Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny. No i szybko wykonali ten rzut wolny. Ładne wejście, przejęcie piłki. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. Oddał piłkę. No, dobry odbiór po stracie piłki. Myślę, że w końcówce nie powinno być żadnych niespodzianek. Przewaga jest druzgocąca. Dośrodkował? Wow, ależ obronił.
There will be an extra 2 minutes of added time.
A teraz przy piłce Lampard. A teraz Rooney. I mamy rzut wolny na sam koniec spotkania. Tak, tutaj musiała być żółta kartka.
Myślę, że nawet miał sporo szczęścia, że na tym się skończyło.
Ma miejsce, by dośrodkować. To już końcówka, widać, że nie ma tej koncentracji. Szkoda, nie wykorzystali, ale i tak prowadzą. Ten gwizdek oznacza koniec meczu.
Thanks for coming, everyone, from me, Gary Lineker, and everyone here at the stadium.
Ale to była kapitalna gra. Coś niesamowitego.
Hope you have a safe journey home.
Szkoda, że to już koniec.
Dzisiaj żaden zespół na świecie nie byłby w stanie ich zatrzymać. Byli w takiej formie. Brawo!
Dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia. To spotkanie komentowali Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.